Cześć ciekawscy! R. Kelly, twórca wielu hitów, w tym kawałka I Believe I Can Fly, przejdzie do historii jako artysta, który zaliczył jeden z największych upadków, jakie widział świat. Oskarżenia, które na przestrzeni ostatnich lat padły pod adresem piosenkarza, zszokowały wielu, zwłaszcza że wcześniej, pomimo kilku kontrowersji, jego muzyka była bardzo popularna. W ciągu swojej kariery zyskał przydomki takie jak król R&B i król pop-soulu. To wszystko zmieniło się jednak w 2019 roku, kiedy artysta został oskarżony o szereg poważnych przestępstw, w tym m.in. o nadużycia intymne względem nieletnich. Od czasu przedstawionych mu zarzutów federalnych R. Kelly przebywa w areszcie. Jeden z jego procesów rozpoczął się 18 sierpnia i po tygodniach przesłuchań świadków ława przysięgłych podjęła jednogłośną decyzję, uznając go winnym. Co dokładnie stało się przyczyną jego aresztowania? Jak poważne oskarżenia padły w jego kierunku i co zostało ujawnione podczas procesu? Co wiemy o wyroku, który może spotkać R. Kelly'ego? Zostańcie z nami do samego końca, by dowiedzieć się wszystkich najnowszych informacji, ale zanim będziemy kontynuować, nie zapomnijcie o łapce w górę i subskrypcji naszego kanału, dzięki czemu zawsze będziecie na bieżąco z naszymi nowymi odcinkami. Kariera R. Kelly'ego była równie udana co dyskusyjna. Jednym z pierwszych i najbardziej kontrowersyjnych zarzutów, jakie pojawiły się wobec piosenkarza R&B, był ten mówiący, że w 1994 roku, kiedy miał 27 lat, rzekomo poślubił swoją 15-letnią podopieczną, początkującą wówczas Aaliyah, podczas nielegalnej i tajnej ceremonii. I chociaż przez lata obydwoje zaprzeczali temu zarzutowi, ostatecznie w 2021 roku za pośrednictwem swoich prawników Kelly przyznał, że miał kiedyś, cytujemy, intymny kontakt z nieletnią w tamtym czasie, piosenkarką, która zmarła dwie dekady temu. W 2002 roku prowadzono również dochodzenie w sprawie artysty pod kątem rzekomego posiadania materiałów pornograficznych z udziałem nieletnich, jednak nie został wtedy on uznany za winnego. W przeszłości wielokrotnie był również oskarżany o intymne wykorzystywanie i znęcanie się nad nieletnimi dziewczętami, a dodatkowo rodzice kilku dziewczynek oskarżali go o przetrzymywanie ich córek oraz wykorzystywanie ich zarówno fizycznie, jak i psychicznie. R. Kelly przez lata zaprzeczał i udawało mu się uniknąć kary wymiaru sprawiedliwości. Jeśli jednak chcielibyście dowiedzieć się więcej o tych zarzutach, a także o praniu mózgu młodych dziewcząt, mamy o tym osobny odcinek, który Wam polecamy. Na razie jednak zostańcie z nami, by dowiedzieć się najnowszych informacji tego, co wydarzyło się podczas procesu R. Kelly'ego. Poważne problemy artysty zaczęły się w 2019 roku wraz z wydaniem dokumentu telewizji Lifetime zatytułowanego R. Kelly i jego wszystkie ofiary. Sześcioczęściowa seria dokumentalna szczegółowo opisująca intymne nadużycia muzyka i wiele innych zarzutów dotyczących jego niewłaściwych zachowań skłoniła wielu do podjęcia działań. Branża zaczęła się od niego odwracać. W obliczu presji opinii publicznej wytwórnia płytowa zerwała kontrakt z wokalistą. Artyści tacy jak Lady Gaga, Chance the Rapper i Celine Dion zdjęli swoje utwory z platform streamingowych, które tworzyli wspólnie z R. Kellym. Po emisji dokumentu prokurator stanowy hrabstwa Cook w Illinois, Kim Foxx, powiedział, że otrzymali liczne telefony z wiadomościami, w których zarzuca się Kelly'emu kolejne intymne nadużycia i dodał, że prowadzi dochodzenie w tej sprawie. W końcu 22 lutego 2019 roku Biuro Prokuratora Hrabstwa Cook postawiło artyście R&B 10 zarzutów wykorzystywania seksualnego w charakterze kryminalnym. Według ówczesnych raportów informacyjnych akty te miały miejsce między majem 1998 a styczniem 2010 roku i ujawniły, że piosenkarz intymnie znęcał się nad czterema kobietami, z których trzy były w tamtym czasie nieletnie. W dniu, w którym ogłoszono zarzuty, Kelly zgłosił się na policję w Chicago i został aresztowany. Później sędzia wyznaczył kaucję w wysokości $1 000 000 i nakazał muzykowi nie kontaktować się z żadną osobą poniżej 18 roku życia, ani z żadną z jego domniemanych ofiar. Niedługo później został również oskarżony o nagabywanie nieletniej i płacenie komuś za odbycie z nim intymnych stosunków w Minnesocie. Jeśli myślicie, że zarzuty przeciwko artyście, które dotychczas usłyszeliście, to zbyt wiele, zostańcie jeszcze z nami, posłuchajcie dalej. Pomimo zwolnienia za kaucją w Chicago kilka miesięcy później, w lipcu tego samego roku, piosenkarz został ponownie aresztowany. Tym razem jednak przez śledczych z Departamentu Bezpieczeństwa Wewnętrznego USA i detektywów z New York PD pod zarzutami federalnymi, które w tamtym czasie dotyczyły jego przestępstw na tle intymnym i utrudniania pracy wymiaru sprawiedliwości. Jednak już następnego dnia usłyszał aż 18 zarzutów, które dotyczyły wykorzystywania intymnego dzieci, produkowania treści pornograficznych przedstawiających dzieci, porwań i handlu ludźmi, przymusowej pracy, wymuszeń i poplecznictwa. Po tych oskarżeniach nie wyszedł już na wolność. Odmówiono mu zwolnienia za kaucją, o które się starał, najpierw w październiku 2019 roku, a później w kwietniu 2020. Następnie wniesiono przeciwko niemu dodatkowe akty oskarżenia, które podniosły całkowitą liczbę zarzutów do 22. W czerwcu 2021 roku Kelly został przeniesiony do aresztu Metropolitan Detention Center w Brooklynie, gdzie miał oczekiwać na proces, który został zaplanowany na 18 sierpnia. Dało to piosenkarzowi więcej czasu na przejrzenie materiałów z jego nowym zespołem prawnym. To jednak na nic się zdało i w żaden sposób nie pomogło Kelly'emu, ponieważ miesiąc później prokuratorzy federalni zwrócili się do sądu o uwzględnienie następnych zarzutów. Lista poszerzyła się o rzekome dowody łapówek, nagrania z pogróżkami i kolejne oskarżenia o intymne relacje z nieletnimi, tym razem dwoma chłopcami. Jednego z nich miał poznać w McDonaldzie. To wszystko prowadzi nas do procesu R. Kelly'ego. W ciągu 6 tygodni 11 oskarżycieli, 9 kobiet i 2 mężczyzn stanęło przed sądem, aby opisać intymne upokorzenia i przemoc, jakich doświadczyli z rąk piosenkarza. Od początku trwającego miesiąc procesu prokuratorzy przedstawili Kelly'ego jako drapieżnika, który wykorzystywał swoją sławę i grono pracowników do żerowania na młodych ofiarach. W swoim oświadczeniu otwierającym proces w zeszłym miesiącu asystentka prokuratora generalnego Stanów Zjednoczonych Maria Cruz Melendez powiedziała, cytujemy: "Tu nie chodzi o celebrytę, który lubi dużo imprezować, ta sprawa dotyczy drapieżnika." W celu udowodnienia zarzutu popełnienia przestępstw przez piosenkarza, prokuratorzy pokazali ławie przysięgłych, w jaki sposób Kelly wykorzystywał sieć przyjaciół i pracowników w swoim wewnętrznym kręgu, aby przewozić swoje ofiary przez granice Stanów, kontrolować ich działania i ułatwiać intymne wykorzystywania. Powołali również wielu świadków, którzy zeznawali na temat nadużyć, jakich dopuszczał się zhańbiony artysta. Jako jedna z pierwszych osób, która zabrała głos, była Geronda Pace, która powiedziała, że 54-letni obecnie muzyk wielokrotnie odbywał z nią stosunki intymne w ciągu kilku miesięcy, gdy miała mniej niż 18 lat. Wiele z zeznających kobiet i mężczyzn, których część nie może być publicznie zidentyfikowana, opisywało intymne relacje z artystą, kiedy byli nieletni. Określali go jako kontrolującego, złego i brutalnego, dodając, że żądał od nich, aby nazywali go tatusiem. Podczas składania zeznań inne osoby ujawniły, że były zmuszane do pisania listów zawierających szantaż i np. fałszywe zeznania, które mogły być później wykorzystywane przeciwko nim.
Niektóre z zeznających kobiet ujawniły także, że zostały zarażone opryszczką przez artystę, mimo że jak twierdziły doskonale wiedział o tym, że jest zarażony i zagraża innym. A jedna z kobiet zidentyfikowana jako Kate dodała, że otrzymała od Kelly'ego 200 tysięcy dolarów w ramach ugody. Niektórzy zeznający ujawnili także, że piosenkarz filmował ich podczas intymnych relacji. Oprócz ofiar, które pojawiły się w sądzie, kolejną osobą, która została przywołana jako ofiara muzyka, była wspomniana na początku naszego odcinka, zmarła tragicznie w katastrofie lotniczej w 2001 roku piosenkarka Aaliyah. Gdy okazało się, że ich nielegalne małżeństwo faktycznie miało miejsce, prokuratorzy ujawnili, w jaki sposób artysta polegał na swoim otoczeniu. Były menadżer do spraw trasy koncertowej zeznał, że przekupił pracownika opieki społecznej w Chicago, by wyrobił fałszywy dowód tożsamości dla Aaliyah, w którym wpisano, że ma ona 18 lat. Prokuratorzy twierdzili, że Kelly ożenił się z nią, aby uniknąć zarzutów o utrzymywanie intymnych stosunków z nieletnią i aby uniemożliwić jej zeznawanie przeciwko niemu w sprawie molestowania. Jeśli jednak chcielibyście dowiedzieć się więcej o zmarłej w wieku 22 lat piosenkarce i jej związku z R. Kelly, polecamy Wam nasz inny odcinek, do którego karta wyświetla się na ekranie. Podczas procesu prokuratura wezwała więcej świadków niż obrona, podczas gdy zespół Kelly'ego powołał tylko 5 świadków w ciągu kilku dni. Większość z nich stanowili pracownicy i inne osoby, których kariery były ściśle związane z gwiazdorem. Wokalista hitu I Believe I Can Fly sam nigdy nie zajął stanowiska. Podczas procesu jego prawnicy starali się przedstawić wspomnianą wcześniej Jerhondę Pace i innych oskarżycieli jako rozhisteryzowanych fanów, którzy mieli obsesję na punkcie Kelly'ego i wymyślili o nim tę historię, ponieważ odmówił ich zalotom. Po procesie, który trwał nieco ponad miesiąc i skupiał się na wszystkich oskarżeniach obejmujących ponad 2 dekady, ława przysięgłych składająca się z 7 mężczyzn i 5 kobiet obradowała w ciągu 2 dni przez około 9 godzin. W końcu wydano jednogłośny werdykt. Uznali oni Kelly'ego, którego pełne nazwisko brzmi Robert Sylvester Kelly, winnego wszystkich 9 zarzutów, które przedstawiono mu w tym procesie. Obejmowały one m.in. oskarżenie o bycie liderem systemu przemocy i przymusu, który zwabiał kobiety i dzieci, aby je intymnie wykorzystywać. Po procesie na oficjalnym Facebooku Kelly'ego pojawił się post, w którym podziękował on swoim fanom i sympatykom, dodając, że wyrok był dla niego rozczarowujący, ale nadal będzie próbował udowodnić swoją niewinność i będzie walczyć o wolność. Wpis został zakończony hashtagiem NotGuilty. Według informacji za zarzuty, którym został uznany winnym, piosenkarzowi grozi od 10 lat do dożywocia. To jednak na ten moment spekulacje, ponieważ oficjalny wyrok ma zapaść dopiero 4 maja 2022 roku. Jednak problemy muzyka tutaj się nie kończą, ponieważ nie są to jedyne zarzuty karne, z którymi musi się zmierzyć. Według doniesień medialnych ma on jeszcze drugi proces federalny w Chicago oraz dodatkowo procesy stanowe w Illinois i Minnesocie, o których wspominaliśmy wcześniej. A tak przy okazji, jeśli chcielibyście usłyszeć o innych znanych osobach, które odsiadywały różne wyroki za kratkami, polecamy Wam nasz inny odcinek. Zanim jednak postanowicie go obejrzeć, zostańcie jeszcze z nami, posłuchajcie. Oprócz tego wszystkiego, co dzieje się wokół R. Kelly'ego, obecnie boryka się on z rzekomo dużymi problemami finansowymi. Według strony internetowej Celebrity Net Worth szacowana wartość netto artysty wynosi 2 miliony dolarów na minusie. Choć w szczytowym momencie jego kariery fortuna muzyka wynosiła dziesiątki milionów, a nawet prawdopodobnie sięgała 100 milionów dolarów, obecnie jego konta są puste.
W dodatku, jak powiedział piosenkarz sędziemu w kwietniu 2020 roku, jest on winien prawie 2 miliony dolarów urzędowi podatkowemu. W świetle swoich problemów finansowych w 2018, gdy jeszcze był na wolności, wydał 19-minutową piosenkę, w której odniósł się do tej kwestii. W utworze twierdził, że jest spłukany i potrzebuje trasy koncertowej, cytujemy, tylko po to, by zapłacić czynsz, bo w pewnym momencie, będąc winnym urzędowi podatkowemu 20 milionów dolarów, był zmuszony pożyczyć kilka milionów od swojej wytwórni tylko po to, by zapłacić rachunki. Podczas gdy przed piosenkarzem jeszcze długa droga, zarówno jeśli chodzi o oskarżenia i pozostałe problemy, to część jego ofiar ma poczucie sprawiedliwości i zamknięcia dotyczące ich sprawy. Gloria Allert, prawniczka reprezentująca jedną z ofiar, przeczytała oświadczenie kobiety, która chciała zostać zidentyfikowana jako Sonia, a jej słowa brzmiały, cytujemy: Jestem zadowolona z werdyktu i wdzięczna, że ława przysięgłych nas wysłuchała. Ukrywam się przed Robertem Kellym ze strachu z powodu gróźb skierowanych przeciwko mnie. Jestem teraz gotowa zacząć kochać swoje życie wolne od strachu i rozpocząć proces uzdrawiania. Sama Allert skomentowała sprawę, mówiąc, że w ciągu 47 lat praktyki prawniczej i ścigania wielu drapieżników, którzy popełnili przestępstwa wobec kobiet i dzieci, Kelly był najgorszym z nich. Tak więc ciekawscy, powiedzcie, jakie są wasze przemyślenia na temat całej sprawy R. Kelly'ego. Wiedzieliście, że muzyk ma tak poważne problemy? Uważacie, że ława przysięgłych słusznie uznała go winnym? Jaki wyrok według was powinien usłyszeć muzyk? Dajcie znać w komentarzach, bo my czekamy na wasze opinie, a jeśli odcinek był dla was interesujący, będzie nam miło, gdy podacie go dalej. Do usłyszenia wkrótce, cześć!